Lecą do ciebie! A nie ma! Ej, buty się zatknął. Ja tak samo. Pomóc ci? Ej, but mi się zatknął. Pomóc ci? Pomóc ci?
Ej, nie ma już ich!
Nie, wcale.
Nie ma.
Nie,
Idę
jeden, ale to było no od, od północy do szóstej rano. Tego też nie rozumiem.
Weź się zabij. Nie, nie umiem.
Ale od północy do szóstej.
Oglądnąłeś sobie córeczkę.
Jest takich McDonald'sów.
Nie no, mówiłem, że to przyszła.
Sikora. Wiktoria, uważaj.
Ja ją zabiję.
Czy one
Idę się przebrać. Się zawiesić.
Stawka bardzo roztegowana.
Co?
Popatrzcie, trzech biegnie, potem jest długa przerwa. To dopiero jest drugie okrążenie. Będzie drugie.
Nareszcie zapamiętaj moje imię. Bruce! No to się są dwie serie? To się są dwie serie?
Bo tu w tym nie mają tego facku, a tam mają.
Proszę Państwa, trwają jeszcze ostatnie biegi, jeśli można tak powiedzieć. Bo umówiliśmy się z mężczyznami, że to będą dwie serie, tysiąc pięćset metrów. Ale już zapraszamy panie do dekoracji. Na tysiąc metrów biegały panie. Zapraszamy do nas Sandrę Michalak, Karolinę Półrolę i Katarzynę Poniatowską.
Chyba tak, bo tam jest
Mam nadzieję, że nasi stali dekoratorzy, jeśli można tak powiedzieć, nie dekoratorzy wnętrza, ale dekoratorzy medalami.